Cześć Rafał.
Za zbroję.
No nie mam innej, no.
Czemu Arek?
Ale słuchaj, to jest prot 4, obczaj.
Co?
No, prot 4.
Czemu ty taką zbroję nosisz na sobie?
No bo nie mam nic innego, bo zginąłem.
Co?
Szeryf, słuchaj, poszedłem do szeryfa, miał odzyskać itemy i co?
No to idziemy. No to jesteś detektywem teraz.
Dupa, a nie szeryf. Ile minął tydzień? Nic, nie dostałem ani zadośćuczynienia, ani itemków.
No to chodź, idziemy do magistra go zamknąć. Chodź, chodź.
A szeryf widzę...
No to ty też jesteś policjantem, a nie taką dupą wołową. Idziemy zamknąć magistra.
Da, policjantem.
Jesteś policjantem. Ty jesteś tej Nie, ja ci coś powiem.
Ja mogę być prawnikiem.
Ty jesteś policjantem. Nie, nie jesteś prawnikiem. Ty jesteś policjantem na Śródmieściu, ja na Dzikiej Północy.
A czemu tak w ogóle przez las się przekopujemy?
A, bo musimy podejść cicho, taktycznie, tak wiesz, bo magister się nas pewnie spodziewa. <laughs>
No rozumiem.
Idziemy po magistra. Aresztować go. Czyli co, od razu komenda jail Skkf. Ty to zrobisz, bo ty jesteś odważniejszy.
No ja mogę wpisać, ale...
Bitch. No przetrzymujemy magistra, ja już buduję więzienie.
Ale czekaj, jaki jest powód?
No, że ukradł paprocie i ciebie zabił. Nadal tego nie spłacił.
A wiesz, że Rafał, ty nam też zepsułeś coś?
No ale to...
Co? Patrz, stoi, jailuj go.
A właśnie, nasze kowadło. Czekaj, bo on coś pisze.
Właśnie, Rafał? Gdzie nasz kowadło?
A gdzieś w ogóle tego Gurgiego? To może przedstaw mu, panie szeryfie, zarzuty.
Widzę.
Dzień dobry.
Nie no, po co?
Hej. To co, ja mówię, ty pukasz? Jesteś aresztowany. <laughs>
<laughs>
Nie jestem buduj.
Nie jestem, buduję. O Boże, czekajcie, zatabowałem.
Kurde, jakby tak można było powiedzieć w realu.
Proszę oddać paprotki Ragewu.
I Flor?
Musi oddać paprotki, bo inaczej będzie bity, no.
Ale czemu on ci w ogóle paprotki zabrał, co?
Gdzieś
Nie wiem, nie wiem.
A tego, co ci złoto zabrał, to co z nim zrobiłeś?
Odebrałem im to złoto i Junior siedział.
Pokażę, gdzie są.
Ja go wrzucę tam, jak on mi pokaże tą lawę, to ja go tam wrzucam. Ja wiedziałem, a to frajerzysko.
<laughs> Szeryf.
A! Króciutko z frajerem.
<laughs>
O! Ty to teraz powinieneś zarekwirować jego itemki.
Ja jego głowę chcę.
Jeżeli odda paprotki.
Ej, też bym chciała sobie głowę magistra w sumie. Taki pog item.
O nie.
Uj, Rafałek.
Oho.
Chyba trzeba było nie zadzierać.
Ruiny.
Ty, on chyba ci grozi. O, Burak wszedł i wyszedł. Co jest grane?
Easy.
Czy to... Czekaj, czy to nie był przypadek?
A wielki powrót?
Albo pomylił serwery, albo to jest, wiesz, jakiś
Co? Easy.
Zapowiedź powrotu.
zapowiedź... Nie wiem czego.
Zapowiedź końca masakry.
No Burak się chwalił, że ma bardzo dużo TNT.
No wiesz, no ja też mogę się chwalić, że mam coś dużego.
No nieważne.
Co? Wow.
Chwalić każdy może.
Ale mam ładną czapkę. Skkf pytajcie, moja czapka?
Wow. Fajne.
Fajna, nie?
Trzymam kciuki, Kuba, żebyś kiedyś wykorzystał swoje atrybuty.
Lubię tą czapkę. Mam ładną nową czapkę.
<laughs> Chodziło mi o serce.
Pff. No to o tym mówię, nie? Głowa też.
Nie wiem, co go było, szczerze powiedziawszy.
Ty no taki kilo to bym przygarnął. O, Burak jest.
Nie wiem, oddam mu takie itemy.
A to on był na serwerze, myślałem, że on wszedł i wyszedł, a on wyszedł i wszedł.
No.
Nie wiem, coś czego.
Flor, daj mi mączku kostną.
Weź ten, w magazynie są w skrzynce.
Proszę.
Nie wiem, Kiślu, jak dla mnie powinieneś
Szeryf krótko musi. Nie no, szeryf krótko musi. To jest fakt, to są fakty.
kogoś na przesłuchania mieć, takiego, wiesz,
Fakty.
takiego prokuratora, o. Takiego, wiesz. Ty no bije mnie, ratuj mnie.
On chce cię zabić nim.
Kto chce mnie zabić? Tym typem?
Magister tym typem.
Nie wolno. One się same zabijają.
On magistra zaraz zabije. On magistra zaraz zabije, patrz.
Głowę sugeruję oddać. Moje itemki też sugeruję oddać.
Nie rób, bo ja się lubię z nim, oni zaraz nam dom rozwalą.
Hania! Hania, dziękuję za... O, przepraszam, zapomniałem się wyciszyć.
<laughs> Flor, proszę, nie psuj relacji.
Co?
No bo ja się z magistrem, a on nam dom rozwali, jak go zdenerwujesz.
Jakich relacji? Nie dam. I co ja mam zrobić z magistrem?
Jeszcze on
Jak itemków mi nie chce oddać? Pieniędzy mi nie chce oddać.
No to go zabij po prostu Skkf 3 razy, aż dostanie bana i tyle, no.
No ale to, że go zabiję, nic mi nie da. A skąd wiesz,
Mogę zobaczyć?
No da ci. Bo nie będzie mógł grać.
że ma 3 życia akurat?
I wtedy będzie mieć wtedy czas na przemyślenia.
Satysfakcję.
Na zadumę.
Zbieram kakao.
No, tak to się robi. Chodź, Skkf.
Albo pamiętajcie, jak ktoś się walnie w policzek, to nadstaw drugi.
Wiesz, to czy magister żyje, czy nie, to mnie tam ani grzeje, ani ziębi.
Co mówisz?
Ja bym chciał swoją zbroję odzyskać i kilof chociaż.
Ale zrozum, że go strasznie triggeruje, jak on nie ma swojego, jak ktoś ma jego głowę. To go strasznie triggeruje. Wtedy on może myśli, może myśli. Ja po prostu, nie, on mnie niszczy psychicznie, kradnąc mi paproć, to ja po prostu powiem ci, że ja... Masz nożyczki może przy sobie?
Niestety nie. Za późno. On ci grozi.
Patrz, jak się odgraża. <laughs> Zemsty IRL smakują lepiej.
Ty, a jakby przyjechał ci do Kutna pod chatę? <laughs> Taki magister.